Dzień dobry. Co tam u was? Nie, nie byłem na roastowych próbach, byłem na koncercie Bungie. Ej, a to wam może zaraz powiem. Jeśli tyle kasy wybrać Audi, dawno się tak na nikim nie zawiodłem jak na Kasix. No to jest siódemka jakaś, szóstka? Ja w sumie nie wiem. W sumie długie jak siódemka, ale chyba siódemka? Okej. No ja bym sobie nie kupił, ona pewnie kupiła to w dwulitrowym dieslu i tyle, nie? No ale no nie oczekujmy po niej, że jakby ostatnio... Inaczej, to nie jest news, to jest zerowy news. Newsem to by było, jakby Kasia kupiła Urusa, albo jakby Kasia kupiła BMW z Akrapowiczem. Jakby to by był news. A to, że sobie kupiła pewnie kilkuletni samochód w dieselku, żeby jej mało palił i jest z niego zadowolona, to mi jakby w 100% fituje do Kasi, nie?
Jeśli chodzi o takiego tutaj byłego ochroniarza na już jest podpięty.
A7 w 3-litrowym silniku jest niter? Okej. No to chyba spoko, nie? Tak szczerze, ja miałem ten samochód. Ja miałem ten samochód w trochę ładniejszym kolorze. Przepraszam. G30, G30, o. To nie była trójka, tylko piątka. No, tylko, no wiadomo, że koła to koła. To nie jest MK. Dobra, no nieważne. No ja taką piątkę miałem. Ja taką piątkę miałem i jakby zajebisty samochód, nie? Jedyne, gdzie bym się delikatnie przyczepił, to że to było 2.0, dieselek 190 koni. Mogłoby być trochę żwawsze, ale one też na przykład wychodziły 530D, nie? No to już w 3 litrówce to już pewnie żwawsze było bardziej. Znaczy, co tu jest? No to już jest już 550i, to też benzyna. No ale wiecie, jakby to było takie, miałoby tego literka więcej, stary, i 80 koni więcej, to już by był taki super. No wiem, że jeszcze chyba, nie wiem, czy nawet 550D nie wychodziło, 540 wychodziły na pewno. Czy 2.0 było w X-Drive? Ta. I on bardzo żwawy był, stary, po mieście i tak dalej, bardzo żwawy samochód. Ale nie był żwawy, już tak od 130 to on już nie był żwawy, nie? Sprzedałem ten samochód. 190 koni to nie jest mało, ale dużo od wagi zależy. No wiesz, no, mój motocykl ma 190 koni. No dobra, ma 220, ale jakby wiesz, o co chodzi, że na te konie też nie można tak patrzeć, nie? Czy na to, że masz duży silnik albo ten. To tam no dużo jest zmiennych. 530, 540, 550 to jeden silnik, tylko liczba turbin się różni. No ta, no ale też moc, niuty. Ta piątka, jak ja ją kupowałem, to ona była roczna. Albo nawet do roku jeszcze nie miała, bo ona chyba była 20, 20, 20, ja ją kupiłem 20, 20 grudzień. Miała 6 czy 7 tysięcy nalotu, konfiguracja była na 360 tysięcy. Ja ją kupiłem za 235 i ją po 3 latach chyba za 160 sprzedałem. Jakoś tak.
I najwięcej jechałem motorem? No, z 290 jechałem. No. Na niemieckiej autostradzie? Nie, po rynku, kurwa, we Wrocławiu. Po Placu Solnym tyle zapierdalałem. O 15, jak dzieci ze szkoły wychodziły, żeby ten. Szukałem szczęścia, żeby jakiś rozjechać. No co ty, kurwa, za pytanie mi zadajesz? Oczywiście, że na niemieckiej autostradzie. W Polsce tyle nie można jechać. No. A jakiego nikiel wziąłeś? Jaki samochód?
K.
Ale ja o Tesli ci nic nie powiem, bo ja nie mam pojęcia o Tesli nic. Ja nic nie wiem. Ja nawet w Tesli chyba nie siedziałem nigdy. Nie wiem. Jak siedziałem, to w jakiejś taksówce, kurwa, za granicą, bo próbuję skleić i chyba raz mnie wieźli Teslą. Ja nigdy w życiu elektrycznego samochodu nie prowadziłem. Ciężko mi powiedzieć. Ja mam taki pogląd na tą Teslę, że ona nic nie ma w sobie. Że ten samochód jest pusty, w środku ma kierownicę i tablet. Jakby takie mam pierwsze skojarzenie, jak mi mówisz o tym samochodzie. Jakiego kupiłeś? A to nie wysyłałeś wczoraj go? Bo ja kojarzę, że ktoś wczoraj jakiś otomoto wysyłał i to też był jakiś wag. Ile zapłaciłeś? 9,5? Wiesz co, ja mam jeden podstawowy problem z tego typu autami, nie? Że wydajesz na to 100 koła. 100 koła to jest dużo, bo jeśli jesteś ziomkiem, który, wiesz, po prostu zachodzi do pracy i zarabia piątkę, no to musiałbyś, kurwa, ze 4 lata odkładać na tego typu samochód. No i potem dostajesz samochód, kurwa. Czy no ja nie powiem, że to jest zły samochód, nie? No, ale chodzi o to, że odkładasz tyle czasu hajs na samochód, który nie jest spełnieniem twoich marzeń. I ja mam takie, no chyba, że jest, no ale jakby wiesz, o co chodzi, że to nie jest jakiś dream car. Jeśli tyle lat i tyle odkładania cię kosztuje kupienie samochodu, który jest po prostu spoko do jazdy, no to coś jest nie halo, nie? Bo nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, że jak już, kurwa, starasz się na coś, jesteś konsekwentny przez wiele lat, to fajnie, jak ten reward, ta nagroda jest trochę lepsza dla ciebie, nie? To co innego do 100K, ale to nie jest krytyka, że on zły samochód kupił, tylko że te samochody są absurdalnie drogie. Absurdalnie drogie są te samochody. Taki samochód stary powinien 5 dych kosztować. Jesteś obrzydliwy. Bardzo przedmiotowo traktujesz kobiety. Zastanów się nad sobą. No jakby spoko, nie? Fajnie, no to jak też piszesz, że ty prawko zrobiłeś, to jest twój pierwszy samochód i od razu nowiakiem się będziesz woził. Klasa, nie? No tylko też pamiętaj, że skoro miałeś 115 na samochód, to też masz jakieś... Masz tak zwaną akcyzę wujkową, tak? No. Będzie stówka dla wujka, oczywiście, że tak. No dobra, to czekam, aż odbierzesz. Ale czekasz na samochód dopiero, czy po prostu wziąłeś z placu i on jest w rejestracji? Ja 2 lata zbierałem na samochód za 30K i cieszyłem się jak dziecko. Odkleja się bogaty streamer, któremu się wydaje, że każdy jeździ M5.
Przesyła 9 zł i 75 groszy.
No i widzisz, i po prostu nie zrozumiałeś, co powiedziałem, ale ja ci to wytłumaczę.
Elo, sorki, że zajmuję czas, ale wczoraj ci pis do strony.
O, Real bramkę stracił. To jest żenada. Dobrze, za chwilę to zobaczymy. Dobra, ale ja ci to wytłumaczę jeszcze raz. Ja powiedziałem, że wydaje mi się to nieuczciwe, że ludzie ciężko pracują, odkładają wiele lat na samochód i ten samochód, no jest jaki jest. I że względem poniesionego zaangażowania te samochody są zbyt drogie, bo jeśli ty przez 5 lat, no zróbmy sobie, stary, zróbmy sobie prostą kalkulację. Jeśli ten samochód kosztuje 115 tysięcy złotych, Jeśli kosztuje 115 tysięcy złotych i ty będziesz odkładać, no powiedzmy zarabiasz 5 tysięcy, to ile możesz odkładać na samochód? Wiesz, jesteś normalnym ziomkiem, no ile możesz odkładać? 1000 złotych miesięcznie? No to już będzie głupio, bo za chwilę wyjdzie, że będziesz 10 lat odkładał na ten samochód, nie? Więc się źle robi. Z piątki, no trzech nie będziesz odkładać, a nawet chuj, jesteś osobą, która jak na ludzi, tacy, którzy chodzą do pracy na tle społeczeństwa, spoko zarabia. Zarabiasz, stary, 10 koła. Trójkę odkładasz na samochód, nie? Trójkę odkładasz na samochód, to masz, stary, nagle ci wychodzi, że ponad 3 lata, ponad 3 lata mając dobrą pracę, odkładając 1/3 swojej wypłaty, musisz przeszło 3 lata odkładać na samochód, który no nie jest spełnieniem twoich marzeń. I teraz tak, jeśli osoba, która zarabia dychę i musi 1/3 odkładać przez 3 lata, żeby mieć samochód 1.0 w manualu, który nie jest ani szybki, no po prostu jest spoko samochód, ale nic ponad to, to jest to trochę wkurwiające, nie?
Pan Jezus przesyła 9 złowskiej.
Okej, obrzydliwy jesteś. Więc ja nie powiedziałem, że każdy ma jeździć M5, tylko że ceny są tak popierdolone na rynku obecnie, że za byle co się kurwa płaci od 60 tysięcy w górę, dosłownie za byle co. Się zastanawia, ile OC i AC wyszło z takie auto, jak to jego pierwsza fura? 2,5 tysiąca złotych. Ogólnie autokasko na nowy samochód to jest, stary, 2% wartości. Za 60 to nic nie kupisz? No właśnie. I to jest problem. I to ja po prostu nie wyrażam sprzeciwu odnośnie tego, że nie możesz jeździć samochodem za 30 koła. Ja wyrażam sprzeciw wobec tego, że musisz zapierdalać, kurwa, jak pojebany i na koniec dnia, no taki samochód ci nie rekompensuje, kurwa, 3 lat, kurwa, oszczędzania, nie? I coś trzeba zrobić z tymi cenami. Może rzeczywiście otwarcie się tych Chin i ogólnie Europy na motoryzację chińską, to tak trochę by było, byłoby wskazane, nie? Jeśli oni potrafią, wiesz, 3 razy taniej produkować samochody, to znaczy, kurwa, że coś w tej Europie nie działa. Po prostu, tak, dokładnie. Uważam, że to jest za drogie i za dużo ci to kosztuje, jak na to, co dostajesz w zamian. Bo jeśli ty, wiesz, normalny ziomek, kurwa, nikt ten, masz zapierdalać 5 lat, żeby sobie kupić MK? No dobra, kurwa. Zapierdalałeś 5 lat, ale kurwa jeździsz samochodem, no już taka, już premium, już wyższa półka, już sportowo, ale nie, ty nie kupujesz, stary, wyższa półka sportowo, kupujesz basic, nie? I moje pytanie jest, dlaczego, jeśli chodzi o motoryzację, to za basic musimy płacić jak za premium. Ja jestem ostatnią osobą, która, stary, będzie ten. Ja się nie... Kurwa, jeśli ty zrozumiałeś, że ja się śmieję z czegoś z samochodu, nie śmieję się, no kurwa, no. Stary, to tak dobry deal, bo mam 2 lata serwisów za darmo, ubezpieczenie na rok i opony letnie, bo na zimowych stoi, do tego gumowe dywaniki XD. Tak jak wygląda rynek, to to jest dobry deal, ale jest to po prostu nieuczciwe wobec, kurwa, ludzi, którzy kurwa se żyją po prostu, nie?
A może to o wartość chodzi, bo sam mówisz, że za polskie produkty wolisz dopłacić, na przykład kupić chińskie tańsze. Dobra, tylko jedną rzeczą jest, że ja kupię od lokalnego rolnika za 2 złote drożej kilogram pomidorów, bo mogę sobie pozwolić na patriotyzm ekonomiczny, a inna rzecz jest, stary, jak miałbym pracować i odkładać 3 lata dłużej, żeby kupić kurwa podstawowy samochód z jeżdżenia punktu A do punktu B. To już musiałbym być gigamilionerem, żeby nie było na to stać. Ponadto zadajmy sobie pytanie, jaki polski samochód? No nie ma czegoś takiego jak polski samochód. A ja nie jestem patriotą kurwa Unii Europejskiej, nie? Jak Polska nie produkuje samochody? Chyba jakieś tam produkuje, nie są to polskie samochody, ale chyba jakąś montownię, tu, jakąś montownią jesteśmy out, nie? Nie da się patrzeć na tą obronę Realu, kurwa mać. Nie no, ja ci powiem tak, Nikielek, i ogólnie wszystkim powiem. Olej to jest taka podstawa podstaw. Tym bardziej jak masz te silniki, kurwa, które mają no, małą pojemność, oni je żyłują i wiadomo, że serwis ci powie, że nasz olej, kurwa, co 50 tysięcy kilometrów zmieniać, bo zmienisz go, kurwa, dwa razy, silnik się wyjebie i zostawisz im 30 koła na nowy, nie? Albo więcej, w zależności od samochodu. Olej to jest chyba taka podstawa, żeby, kurwa, wymieniajcie często olej, stary, w tych autach. To tak masakrycznie. Ja nie wiem, czy można zrobić jakąś lepszą rzecz, żeby trochę polepszyć długożytność auta. Ja co 7K wymieniam? No ja też się staram co 7. Olej, filtry, wszystko. Filtry olejowe są tak wydłużane tylko przez normę emisji spalin. A co ma piernik do wiatraka? Wiesz, jak ja mam wbite, kurwa, w M8 interwał co 25, kurwa, przez fabrykę nadany, no to słuchaj, nie? W Skodzie pierwsza wymiana po 30K. To se też, Nikielek, wymień olej. Ja nie wiem, jak w Wagu to wygląda, jak w tym Volkswagenie. Czy jest jakieś dotarcie, czy coś. Tak po 1000 kilometrów sobie 1000, 1200 kilometrów i niech jedzie na olej, nie? Bo tam jakieś opiłki, syryłki, kurwa, żeby... No se dbaj już o ten samochód, no kurwa. I tak masz lepiej niż ktokolwiek w sumie, kto zaczyna z pierwszym autem, nie? A co myślisz, jak nie zrobisz 7K rocznie, to wymieniasz to 7K czy co roku? Ja w aucie nie mam takiego problemu, bo robię więcej niż 7K rocznie. Ale w motocyklu na przykład, z racji tego, że no nie zrobiłem nigdy, ja tam wychodzi na to, że w motocyklu to robię 1000 z hakiem, to na początek sezonu, zanim w ogóle wyjadę tym motocyklem, to biorę ten motocykl, on jedzie na przegląd, wymieniałem mu wszystkie płyny, robię taki rozszerzony trochę przegląd, że tam posprawdzali.